Dziewięć drużyn z Wielkopolski walczyło o awans do wojewódzkiego finału piłki nożnej strażaków z Państwowej Straży Pożarnej. Turniej z udziałem reprezentacji P S P z Leszna odbył się w Trapezie. Na co dzień walczą z żywiołami, pożarami, klęskami żywiołowymi. Można na nich liczyć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Są niezmiennie na szczytach zawodowego zaufania społecznego. W wolnych chwilach grają także w piłkę nożną, rywalizując w wojewódzkich turniejach. Strażacy, bo o nich mowa, rozegrali w Lesznie turniej eliminacyjny o finał w Słupcy. Oprócz drużyny gospodarzy z Państwowej Straży Pożarnej z Leszna w eliminacjach wystartowało jeszcze osiem zespołów ze Śremu, Środy Wielkopolskiej, Słupcy, Ostrowa Wielkopolskiego, Nowego Tomyśla, Pleszewa i dwie reprezentacje strażaków z Poznania, z Komendy Miejskiej i Szkoły Aspirantów. Prawo grania w finale wojewódzkim miały dwie najlepsze drużyny leszczyńskiego turnieju. Wywalczyły go zespoły z Ostrowa Wielkopolskiego i strażacy z Komendy Miejskiej P S P z Poznania.